Serwus widzowie, dzień dobry, witam was bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, a to kolejny odcinek z Minecrafta na moim kanale. Pamiętajcie o łapce, subskrypcji, dzwoneczkiem, no i wbijajcie na mojego Instagrama, milkacz przez dwa a i witam was w mojej lodowej jaskini. Nie wiem, jak to nazwać, po prostu w naszej lodowej, wiecie, ja, Yeti, Palionka i tak dalej, i tak dalej, więc witam i o zdrowie was pytam. Napiszcie w komentarzu, jak się macie, mam nadzieję, że wszystko u was w porządku. No i co, i co, no nic się nie zmieniło w sumie od, od poprzedniego odcinka u mnie, ponieważ u mnie jakby ja dalej siedzę, w sensie inaczej. Wczoraj nagrywałam dzisiaj ten odcinek. W sensie inaczej, wczorajszy odcinek został nagrywany dzisiaj, o, może w taki sposób, w sensie wiem, że nie czaicie, ale, ale spoko, ja też nie czaję. W każdym razie po prostu nagrywam na zapas, o to mi chodzi. No i przesiedziałam przez dwie i pół godziny, czajcie, to dwie i pół godziny, widzowie, siedziałam, żeby dokończyć pokój. I zaraz wam pokażę, jak on wygląda, ale zanim to, pamiętajcie, że łapkę oraz subskrypcję, jest to bardzo, bardzo ważne, więc słuchajcie, lecimy. No i tak, zapraszam was bardzo serdecznie na pokaz, widzowie. Tak to wygląda, więc tak, po pierwsze, po prawej stronie mamy tutaj w ten sposób magazyn. Tak on wygląda, mamy tutaj oczywiście skrzyneczki, mamy biblioteczki, mamy pełno piecyków, one nie są jeszcze uzupełnione, ale będą, jeżeli skrzynki to tylko jedna jest uzupełniona. No i mamy też również, słuchajcie, dużo kowadeł, ponieważ wszystko jest bardzo ważne. Takie mam polecenie od Yetiego, nie wiem w sumie czemu, no ale no tak mi kazał zrobić, więc słuchajcie, robię. No i tutaj, słuchajcie, kolejny pokój, mamy tutaj Enchanting Table i to wy napisaliście, także dziękuję za to, że tutaj napisaliście, że mam właśnie go zbudować. No i też pisaliście mi na Instagramie, także bardzo, bardzo dziękuję za te informacje, ponieważ bardzo mi się przydały. No i chyba ładnie to wygląda, tak sądzę. No i oczywiście jest na trzydziesty level jakby co, także mega spoko i musimy tutaj zostawić dziś zapis, żeby to było, wiecie, szybko, sprawnie i w ogóle, także no. Ehm, także mega gitarka, no i jeszcze tutaj nam drugą połowę została do wygospo-, wygo-, do, wygo-, wy-, do wygospodarowania. No i tutaj będą miksturki i tak dalej, ale ja po prostu nie miałam czasu na to, aby oczywiście e, to ogarnąć, ponieważ no śpieszę się troszeczkę z tymi filmami, wiecie o co chodzi, a jutro wstaję o godzinie ósmej, w sensie na ósmą mam, więc muszę wstać o godzinie szóstej trzydzieści. Ja pierniczę, widzowie, masakra, jest godzina dwudziesta druga trzydzieści. Yo! A jeszcze muszę napisać pracę naszą, zarąbiście. Tutaj mi też coś tutaj nie pasuje, że tu jest tak mało, wiecie, jest jakieś miejsce takie do zagospodarowania, ale jeszcze nie wiem do, dokładnie co. No i tutaj pasowałby obraz, ale oczywiście nie ma obrazów, które mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, pięć kratek, dokładnie, pięć kratek, więc no mega kiepska sprawa. He, no ale cóż, słuchajcie, no i tutaj będzie też dalej jakieś przejście, ale jeszcze nie wiem gdzie, pewnie jakiś portal będzie, będzie trzeba zrobić, no nie wiem, słuchajcie, to się wszystko okaże. Jak na razie tak to się prezentuje, także no spoko, yy, poko. Yy, no i to w sumie tyle, co się tutaj zmieniło, jak wiecie, no tutaj nie ma żadnych zmian, tutaj też tak wygląda, słuchajcie, to tak jak wyglądało, nic się totalnie nie zmieniło, u mnie w pokoju też tak to wygląda. Yy, no i jeszcze co miał, aha, kurde, miałam tutaj u niego postrzona, jest pełno rzeczy oczywiście, które są useless. Czekajcie, co za książka, to jest ta umowa, dobra, tak tylko sprawdzę na wszelki wypadek, tej książki nie widziałam wcześniej. Plan, o, to mamy, słuchajcie, tego nie widziałam wcześniej, dobra. Plan, zabić Szczypsona, zabić Paliona, zabić...
Okej. Hmm. Hmm. Okej, to dosyć kiepski plan. E, czy Palionka też ma takie dziwne plany? O, ma tyle diamentów? Co? Okej, mega dziwne. Ja to muszę chyba przeszukać tutaj, bo jakby... Okej, tego się nie spodziewałam, wiecie, o co chodzi, dosyć mocne. Czy tam coś jest? Czy wy to widzicie? O co tutaj chodzi? Okej, trochę dziwne, ale na razie tego nie będę ogarniać, w sensie... Kurde. Czy Palionka ma tu jakieś skrzynki albo cokolwiek takiego? O, tu będzie jakieś przejście pewnie tajne. Wait a minute, wait a minute. Czy nam się to uda? Albo jednak nie ma tajnego przejścia? Ej, byłabym przekonana, że to będzie tajne przejście, ale dobra, nieważne. W takim razie nie ma tajnego przejścia, never mind, ale e, ja muszę, słuchajcie, chyba przeszukać skrzynki, w sensie jakby e, wszystko spoko, ale bez przesady. Dobra, nie ma tutaj żadnych książek. Kurde, powiem wam, że no, między nami, tak, między nami, nie mówcie tego nikomu, zwłaszcza Yetiemu, ale troszeczkę mi to zmartwiło i jakby... Może ja tutaj jest coś na serwerze, nie ma nikogo na serwerze, tak szybciutko tylko polecę do, na, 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 na niby palionowo, wiecie, o co chodzi. Obczaję po prostu, co tam jest pięć i ja mam fajerwerkę, mam fajerwerkę, dobra. I na wszelki wypadek jeszcze sobie pozbieram jakieś rzeczy, dobra. E, załóżmy sobie elytrę i jeszcze, słuchajcie, zabierzmy złote jabłka, tak totalnie profilaktycznie. dwanaście nam wystarczy, okej. Okay. Lecimy szybciutko do, tam, wiecie, do chłopaków, po prostu zobaczyć, co, co tam się w ogóle dzieje, bo jakby to mnie troszeczkę zmartwiło, w sensie zmartwiło, no wiecie, jestem Team Jetowice, Team Yeti w ogóle, ale no... No ja nie chcę, po prostu ja jestem po prostu pokojową osobą, widzowie, wiecie, o co chodzi, ja jestem na maksa pokojową osobą, ja po prostu bym nie chciała, żeby tutaj cokolwiek się działo złego, także no, yy, dobra, zaraz to zobaczymy, zaraz obczaimy, więc słuchajcie, lecimy szybciutko oczywiście w tamtą stronę, yy, no i zobaczymy, czy, czy wszystko jest w porządku i, i, i czy cokolwiek się zmieniło, także uwaga, uwaga, let's go, dobra, słuchajcie, lecimy fajerwerką. Um, dobra, fajerwerk, fajerwerk, let's go, widzowie. E, jak na razie chyba jest wszystko w porządku. W ogóle wow, jest tutaj dalej mój skin. Ty powinien być skin Yetiego tak swoją drogą, w sensie przydałby się. Nie wiem, czy wy też tak uważacie, ale ja tak uważam. No, po prostu ja, jak zły. Siedziałby ten skin Yetiego jak zły, także według mnie trzeba coś takiego zrobić w następnych odcinkach. Wow, dobra, czekajcie. Wow, chciałam tam polecieć, ale nie wyszło. Dobra, słuchajcie, w takim razie sobie jeszcze polatamy. E, ja nie mam opcji, że ja na to wlecę, więc słuchajcie, no, wylądujmy po prostu gdzie indziej. Dobra, w, w, w owcach, whatever, nie wiem, cokolwiek to jest, może, może być, może, mo, może być, może być. Okej, więc tak, my jesteśmy oczywiście tutaj na... Uff, aż mrozi po prostu, no, dawno tutaj nie byłam. Ale okej, nawet nie, nie wiem, jak to mówić, chyba już Jetowice widzowie chyba powinniśmy na to mówić. Coś są jakieś ogłoszenia nowe, czy coś, to jest chyba tylko po prostu zasady Jetowic, tak, Jetowice Steel. Dobrze, dobrze, dobrze. No nic się tutaj nie zmienia, więc w sumie to dobrze. E, chociaż tak trochę czekajcie, ja bym chciała jeszcze w ogóle dziwne, że ta rzeka nie zamarzła. W sumie, no, me, w sumie to mega dziwne, ale okej.
Lecimy teraz tutaj. No, Szczypsona nie ma co, <laughs> widzowie, u Szczypsona nie ma co tam do niego go odwiedzać, ponieważ to już nie jest jego domek. Szczerze nawet nie wiem, gdzie on mieszka. Ale tak, u mnie jest wszystko w porządku. Zjedzmy sobie ciasto, bo jestem w sumie głodna, także zazjedzmy to. I tak, no jeszcze trzeba, widzowie, jedną rzecz zrobić. Oczywiście nakarmić Daisy, jak tutaj już jesteśmy. Ponieważ za nią akurat mega bardzo tęsknię, także no, ale ona jest po prostu, no, na takie po prostu... Ta, tu jest bardzo ciepło w tym moim laboratorium, czy cokolwiek to jest, nie wiem jak to mam. Ach. Ach, dawno to nie wchodziłam, dobra. E, jakkolwiek mam to... No ja pierniczę nazywać, dobra, jeszcze raz. Uwaga. Go, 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 go! Dobra, słuchajcie, udało nam się, ale to była szybkość. Dobra, idziemy do Daisy'ówy. Hey Daisy, crazy, proszę bardzo, rybka for you specjalnie, no i pięknie. E, w każdym razie tak, czy cokolwiek się w ogóle jest dobrze, wszystko jest wszystko dobrze. E, perfekto, dobra, tak tylko po prostu sprawdzam, ponieważ no, różne rzeczy tutaj się dzieją, bo nie, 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 nie wszystko jest nagrywane, wiecie o co chodzi, lepiej chcecie takie rzeczy sprawdzać. Dobra, w każdym razie, ja no, chciałam skorzystać z sytuacji. Tutaj widzę, że zabrakło tych y, jakichś kwiatuszków, nie wiem, i trochę przykro, bo tutaj nie ma słoneczników, które tutaj rosły, no ale no nie będziemy ich sadzić, ponieważ tutaj nawet nie mieszkamy, więc nie powinnam się przywiązywać szczególnie do tych miejsc. Ojejciu, i co? I, i nic, no kurde, kurde. Mm, może sprawdźmy jeszcze laboratorium, w sensie to jest takie, są takie podejrzane po prostu miejsca, więc wa- warto sprawdzić. Tylko że kurde, nie widzę tutaj żywego ducha, co jak oni już nie żyją? W sensie jakby ja nie wiem, bo nie mam z nimi żadnego kontaktu, także jeżeli byście tak mili, byli mili widzowie, to w komentarzu możecie napisać. Ojejku, tościk, okej, zapomniałam, że to zrobiłam. W każdym razie, tak jak mówię, napiszcie widzowie, co o tym sądzicie. Nie no, tutaj chyba nic, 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 nic nie ma. W sensie nie napiszcie o tym, co sądzicie, tylko napiszcie, czy no jak wygląda, czy oni żyją, czy co, czy w sensie Palion Dave i Szczypson. Także dajcie widzowie znać w komentarzach. E, tutaj w tym nic nie ma, więc okej. E, ja bym jeszcze tylko, słuchajcie, szybciuteńko zerknęła. Dajcie mi, słuchajcie, moment. O, widzisz, tam jest w ogóle tego nie widziałam. Nice, całkiem mądre w sumie. W każdym razie, yy, tak, tak wiecie, do Paliona jeszcze i do Dave'a zerkniemy szybciutko i do Bzyka. No mam nadzieję, że rozumiecie. Po prostu trzeba to, słuchajcie, sprawdzić, więc muszę to sprawdzić. Sprawdzam. Dobra, słuchajcie, lecimy szybko, żeby nie było tutaj, czy jak to wygląda, no bo wiecie, może akurat coś tutaj będzie. A po prostu przynajmniej zobaczymy, co tutaj się dzieje. Dobra, najpierw Dave, ponieważ jest najbliżej. To jest, jest jakaś skrzynka, ale nic w jej niej nie ma. Może na dół nie, ale na górę. Można jakoś wejść na górę? Nie wiem, jak to się wchodzi. No way, że to są takie schody. Ja cię gacie w ogóle, mega mądre. Czy to jest jakaś tajna skrytka? Okej, nie ma tajnej skrytki, o dziwo. Myślałam, że coś będzie. Tutaj nie ma nic. I on ma szare łóżko takie ładne i ma ender chest, kurde. No way, jeszcze wykorzystał mój patent. <laughs> Ale bardzo ładnie to wygląda tak swoją drogą, mega cute. Okej, dwa tutaj enchanty, tutaj nie ma nic. Czemu nic nie ma w skrzynkach, kurde no. Okej, to jest jakieś skrzynki, ale tutaj też nic nie ma z tego co widzę. Tu jest pomarańczowe łóżko.
I to jest chyba, słuchajcie, ślad y, tego. Szczypsona. Szczypson ma zawsze pomarańczowe łóżko. Także wydaje mi się, że to może być on. I co on ma w tej skrzynce? No w sumie nic ciekawego. Tutaj też widzę, że dostał y, od Paliona płytkę, czyli to nie tylko ode mnie. Okej, tutaj jest, znaczy nie tylko do mnie, w sensie takim. O kurde, ty, ja nie chciałam tutaj wejść, jak ja mam stąd wyjść, widzowie? Ja nie chcę, dobra, słuchajcie, to jest, widzę, że wpływamy na ten, wpływamy na ten, wybacz, sorry Dave, że tutaj sobie u, u ciebie chodzę, no taka sytuacja, dobra, słuchajcie. E, wychodzimy stąd, jeszcze, słuchajcie, musimy oglądać, zobaczyć mniej więcej tutaj bzyka, ale tutaj, no kurde, ja się boję ogólnie, że ktoś zaraz tutaj wbije i to będzie problem, mega problem. I tam by, i tam by tak siedział po prostu ten, jak on się nazywa, Yeti, widzowie, no po prostu jak zły, siedziałby jak zły tam ten Yeti, także warto było to, w ogóle to jest mega podejrzane, że Bzyku zawsze ma w ogóle drzwi otwarte, jolo po prostu. Tutaj no nie wiem, nic się nie zmieniło, widzowie, u Bzyka, ale jeszcze słuchajcie szybko Palionka i Palion. W ogóle z Palionką muszę też jakiś odcinek nagrać na dniach, ponieważ dawno się z nią nie widziałam, ale tak, widzę, że Palion tutaj no same nudy, same nudy. Totalnie nic się nie dzieje. Okej, ale widzę, że tutaj zostawił jeszcze łóżko Palionki, to mega miłe w sumie z jego strony. E, Okej, dobra, zamykamy, nie wiem, czy one były zamknięte, czy otwarte drzwi, nieważne, jest to nieistotne. Wracamy, słuchajcie, na nasz, oczywiście na naszą miejscówę. No i tak myślę, że kurde, no fajnie byłoby też tutaj mieć jakąś bazę, wiecie, o co chodzi. Jakby to byłoby mega O G opcją, także dajcie znać, co o tym tutaj, co, co o tym sądzicie. E, będę czytać wasze oczywiście komentarze, więc pamiętajcie, że czytać chcecie jakiekolwiek komenty, ponieważ e, to jest ważne, ja zawsze czytam. Dobra, lecimy, słuchajcie, wracamy, ponieważ już jest noc, więc ja bym się bardzo chętnie przespała. Także let's go szybciutko, bo naprawdę jestem strasznie zmęczona. No i też muszę, słuchajcie, pisać tą pracę roczną, a wy nawet nie wyobrażacie sobie, jak bardzo mi się tego nie chce robić. I musimy w końcu zupgrade'ować, widzowie, nasz dom, w sensie jakby to jest mega ważne, także trzeba go, słuchajcie, zupgrade'ować, ogarnąć. No i chyba porozmawiam też z Yetim a propos z tego dziwnego jego planu, ponieważ no ten plan akurat mi się nie podoba. Jakby wszystko spoko, ale bez przesady, ja bym chciała jednak, żeby po prostu no chłopaki dołączyli tutaj do nas, wiecie, o co chodzi, a nie, żeby no, no po prostu chcę, żeby to się obeszło bez jakichś ofiar śmiertelnych. Mam nadzieję, że rozumiecie. Także postaram się o to przegadać to z Yetim, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wy zostawcie łapkę, subskrypcję oczywiście. Ja sobie jeszcze zjem jakiegoś może ziemniaczka, no słuchajcie, na dobranoc, także let's go. I lecę spać, ponieważ no co, no, jak mówię, wzywa mnie, słuchajcie, noc. Także dzięki za oglądanie, widzimy się jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści. Łapkujcie, subskrybujcie, miejcie się dobrze, papatki, lowki, w ogóle kiski. Pa, pa.